Dzień dobry, pani Ewa Olszewska. Poproszę z dowodem osobistym. Dziękuję. Pani Ewa Olszewska, legitymująca się dowodem osobistym C S E trzydzieści jeden czterdzieści pięć trzydzieści pięć. Dziękuję, można sobie odebrać i tutaj można sobie usiąść. W charakterze publiczności stawili się aplikant sądowy Sebastian Synowiec oraz państwo, pani
Urszula Olszewska.
Urszula Olszewska i
Bogdan Ciecierski, świadek Chrystusa Króla.
Bogdan kto?
Bogdan Ciecierski, świadek Chrystusa Króla, bo on jest prawdziwym sędzią, teraz przyszedł. Chrystus Król, prawdziwy sędzia. Jestem świadkiem Jego i przyszedłem w ten sąd, żeby się wiedział, że sąd musi być...
A, Bogdan, a jak nazwisko?
Bogdan, Bogdan Ciecierski.
Mógłby pan jakiś dokument, bo niewyraźnie pan mówi, żebym się nie pomyliła do protokołu.
Dwa razy cie, Ciecierski.
Ciecierski?
Cie, Ciecierski.
Tak, Ciecierski.
Tak.
Aha, dobra, to tak, Urszula Olszewska, pani jest matką, tak, obwinionej? Tak. Mhm. I Bogdan Ciecierski, dobra.
Ciecierski.
Mhm. Informuję, że z uwagi na problemy techniczne rozprawa nie będzie rejestrowana przy użyciu urządzenia rejestrującego dźwięk i obraz, tak więc tymi mikrofonami proszę się nie e, przejmować. Ja sobie jeszcze tylko sprawdzę dane osobowe pani, czy się zgadzają z tymi podanymi we wniosku o ukaranie. Proszę wstać. Proszę podać imiona rodziców.
Urszula i Sławomir.
Napiszemy sobie jak we wniosku o ukaranie, z tym, że podaję imię matki Urszula. To mamy, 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 z tym, że podaję. Podaję imię matki Urszula, nazwisko pańskie?
Drab.
Mu, y, matki?
Drab. Drab.
Grab?
D R A B.
Aha, Grab.
Pani sędzio, e, chciałbym zgłosić, bo tutaj pani rejestruje teraz obraz i dźwięk z e, rozprawy.
To, to znaczy
W tym miejscu poniżej sobie napiszemy, w tym miejscu aplikant sądowy poinformował,
dźwięk.
że Urszula Olszewska bez zgody sądu rejestruje.
Sorry, sorry, świat.
Nie może pani rejestrować, proszę to wyłączyć.
To jest głos tylko. Głos.
Nie można rejestrować, proszę wyłączyć, jest to karane.
Ale Chrystus, Chrystus wszystko widzi, Chrystus Król.
Jeżeli pani dalej będzie bez zgody sądu rejestrować, wyproszę państwa z sali rozpraw. Wyłączy pani?
Dobra, ja...
Dobra.
Włączysz? Ja złożę to, Chrystus Król sędzia, proszę sądu, bo Chrystus Król przyszedł. Ja jestem sędzią Króla Chrystusa, błogosławię.
Gdzie?
Ocal cały świat, siebie i twoją rodzinę. Bo sąd trzeba zacząć od mojej rodziny, ale Chrystus włączy moją rodzinę, będę królem.
Dobrze.
Ja ci błogosławię, bo nie mogę przeklinać. I spraw Jest Kościół.
E, W tym miejscu Bogdan Ciecielski składa do akt kopertę,
I Chrystus Król Izraela. Prawo Boże. Prawo Boże, Galacjan sześć dwa.
oświadczając, że jest,
Idziemy.
Jestem synem króla, który osądził ten cały świat i użył mojej osoby.
że jest synem króla. Mhm, dobrze.
Bo moje...
Poniżej przewodnicząca. Proszę wrócić na miejsce, albo, albo w ogóle wyjść z sali rozpraw, jeżeli pan chce.
Ja wyjdę zaraz.
Przewodnicząca poinformowała Urszulę Olszewską, że rejestrowane, rejestrowanie przebiegu rozprawy bez zgody sądu jest zabronione i y, zażądała wyłączenie rejestratora. Yy, kropka. Jednocześnie pouczyła, że obwiniona może złożyć wniosek o wyrażenie przez sąd zgody na rejestrowanie przebiegu rozprawy,
Czyli zgłoś.
przebiegu rozprawy za pomocą urządzenia rejestrującego wyłącznie dźwięk. Dźwięk. Mhm. Nie wyłączyła pani? Proszę to wyłączyć, bo ja panią wyproszę.
No i...
Dobra, do widzenia, błogosławieni, bo Chrystus Król jest prawdziwym sędzią.
Poniżej. Przewodnicząca z urzędu stwierdza, że
To ja wychodzę.
tak? Urszula Olszewska nie wyłączyła urządzenia rejestrującego dźwięk.
I niech, niech będzie sprawiedliwość. Jedyny sprawiedliwy Chrystus Emanuel Jahwe.
Urządzenia rejestrującego dźwięk.
Błogosławimy ten sąd i cały ten świat.
Wobec czego poinformowała, że albo musi opuścić salę rozpraw.
No, nagraj tam jeszcze. No, wszystko zostawiliśmy tam prawo. Prawo Najwyższego. Proszę błogosławię.
Nie, dziękuję.
Także zostawiliśmy tam prawo. Król Chrystus, Najwyższy Sędzia, drugi Koryntian pięć dziesięć, jest Trybunał Chrystusa. Chrystus użył mojej osoby, żeby osądzić ten świat. Ten sąd w Gliwicach moją rodzinę rozbijał. W dwa tysiące trzecim roku miałem właśnie wyrok, że sąd bierze udział w rozbijaniu rodzin, bo co Bóg złączył, a Bóg moją rodzinę połączył, żona urodziła mi dwóch synów. Adam z Ewą nie miał żadnego tam ślubu z księdzem czy jakoś z urzędem. No i akurat ja miałem ślub cywilny tylko, bo świadkowie Jehowy mnie namówili, że muszę mieć ślub cywilny, bo nie mogę służyć Jehowie. No i, i po prostu załatwili mi ten ślub cywilny. Z moją żoną miałem ślub cywilny. No i później żona mi postawiła na głowie sądy świata.
No bo że jestem winny, ale pozbawiony zostałem praw do dzieci, znaczy ograniczony i tak dalej. Także Chrystus Król łączył będzie rodziny doskonałe. Teraz pracuje jako anioł, bo Chrystus ma swoich aniołów, nie ma papieża, arcybiskupa, pionierów, to nie, nie są od Chrystusa. Biskup jest ze świata. Tam ma być, król ma być nienaganny, mąż jednej żony, trzeźwy, markowany, przyzwoity, gościnny, przekazujący naukę jednego nauczyciela. Mateusz dwadzieścia trzy, osiem do dwunastu. Także król, objawienie pięćdziesiąt, mamy królować na ziemi. Król jedyny sprawiedliwy, objawienie, objawienie piętnaście, cztery, święty. No i teraz każdy albo jest aniołem, albo demokracja. Demony kłamią, straszą. No i to jest potwierdzenie, że tutaj sąd w Gliwicach, tu Katowice policja, dwa tysiące trzeci telewizja, Najwyższa Izba Kontroli, prokuratura, tutaj prokuratura okręgowy. Także
Otrzymali te prawo Boże.
no, to jest na świadectwo, a każdy ma sumienie. Judasz miał sumienie i sam się powiesił, bo Bóg, król Izraela, nikogo nie uśmierci, bo dwa tysiące lat Chrystus, który oddał życie na Golgocie, nikogo nie uśmiercił. To ludzie robią wojny i idą na wojnę, strzelają, uzbrajają się. Technologia do mordowania ludzi poszła do przodu. Mieli przekuć miecze na lemiesze, ale mordują się teraz kłamstwem, jak szatan Ewę zamordował kłamstwem. Także ludzie kłamstwem się mordują. Jest psychotechnika, że oni są sprawiedliwi, lepsi, że mają prawo. Żyjemy w świecie bezprawia. Drugi Tesaloniczan, drugi rozdział od jeden do szesnastu. Umiłujcie prawdę Chrystusa, Jego prawo. Jakuba cztery dwanaście, On jest jedynym prawodawcą i sędzią. Mateusz dziesiąty rozdział od, dwadzieścia, od, od dwudziestu czterech do czterdziestu dwóch. Chrystus jest jeden nauczyciel i nie ma nic ukrytego, co by nie wyszło na jaw. Także Chrystus przychodzi w czasie prawdzie miłości przez swoich uczniów i swoje dzieci, też synów Bożych, bo kto jest właśnie, pracuje u Chrystusa, jest synem Bożym, pracuje we winnicy. No, wszystkie religie Chrystus ich nie założył, jak faryzeusze, saduceusze, oni sami się założyli i zniszczyli prawdę, którą Chrystus przyniósł. Zamordowali, on zmartwychwstał, on żyje, teraz przychodzi w szczerych ludziach, którzy mają szacunek nawzajem do siebie i miłują się tą miłością, co Chrystus miłował i nakazał nas się miłować nawzajem. Jana trzynasty rozdział trzydzieści cztery trzydzieści pięć, że po tym nas poznają, że, że mamy tą miłość właśnie. Także wiara, nadzieja, miłość. Wiara to jest to, co nie widzimy. Boga nie widzimy, ale On jest. I jest teraz próba wiary, objawienie trzydzieści na cały świat. Iskra prawdy Chrystusowej z Polski. No i kto nie ma strachu i za dużo pieniędzy przeżyje, bo ludzie ze strachu robią dziwne rzeczy i za te pieniądze też po prostu łamią prawo i sprawiedliwość po prostu. Jedyny sprawiedliwy jest Chrystus, ja nie jestem sprawiedliwy, ale mam wiarę, że Chrystus moją rodzinę wskrzesi. Łukasza piętnaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści dwa, bo jest pierwsze zmartwychwstanie, objawienie dwudziesty rozdział, szósty werset.
Mateusza dziesiąty rozdział, ósmy werset możemy wskrzeszać właśnie. Jak ktoś ma wiarę, słucha, że Chrystus żyje właśnie w tych ludziach, którzy będą mu posłuszni sto procent. Mateusz siedemnaście pięć, jego słuchajcie. Także kto pójdzie za mną, zginie, kto pójdzie za Chrystusem w jego prawdzie miłości, będzie moim bratem, Kolosan jeden dwa. No i zapraszamy, bo Chrystus zwyciężył ten świat jako baranek. I teraz my jesteśmy wybrani, wszczepieni w Jego prawdę, w Izraela, który jedenaście tam było prawdziwych Izraelitów, Rzymian jedenasty rozdział dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć. Także idźcie za barankiem, nie zjadajcie baranka, tylko go naśladujcie. Co by Chrystus dzisiaj zrobił, jakby tu był, jakby się zachował.
No, sędziowie ziemi, opamiętajcie się.
No psalm tam, pierwszy psalm poczytajcie sobie.
No, bo oni uciskają właśnie tych ludzi, tych,
I Jeremiasza. No, Jeremiasza. Tutaj te pierwsze zmartwychwstanie głosimy.
którzy cierpią.
Jeremiasza siedemnaście pięć, że kto idzie za człowiekiem jest przeklęty, a Jeremiasza siedemnaście dziewięć, nasze serca są zdradliwe. Ewa w raju też dała się oszukać. Szatan powiedział, że nie umrze, umarła, czyli dała się okłamać i uśmierciła swego męża Adama. Dzisiaj też kłamstwo uśmierca ludzi, a prawda wyzwala. Prawda jeszcze nikogo nie mogła, nie uśmierciła, bo Chrystus, oni ci, co głosili Chrystusa, poginęli za prawdę. Jan, apostoł Jan na wyspie Patmos był dziesięć lat na zebraniu z Chrystusem połączony w duchu prawdy. Jana czternaście, siedemnaście do dwudziestu. A dzisiaj wszystkie religie robią zebrania i ci członkowie muszą ich finansować i sprzedają Boga. Kłamliwe nauki właśnie. Sprzedają Boga, a ci kupują od nich zbawienie. A zbawienie jest darmo z łaski. Efezjan drugi rozdział od jeden do dziesięciu i pierwszy Tymoteusza cztery szesnaście. Chrystus już nikogo nie może zbawić, bo raz tego dokonał na Golgocie, dokonało się. Pierwszy Tymoteusza cztery szesnaście, teraz możemy się zbawia, zbawić sami, naśladując Chrystusa. Pierwszy Piotra, drugi rozdział od dwudziestego pierwszego do dwudziestego piątego. Zostawił nam wzór jako autorytet do naśladowania, ale trzeba poznać jego życiorys. Marek, Mateusz, Łukasz i Jan, Ewangelia, cztery ewangelistów pisało o Chrystusie jego życiorys. Także błogosławimy was, bądźcie aniołami, królami, objawienie pięć dziesięć.
Błogosławimy.
Emanuel, Jahwe, prawdziwy, który apostoł Paweł, Dzieje Apostolskie dziewiąty, tak, drugi Koryntian pięć dziesięć, Dzieje Apostolskie dziewiąty rozdział od pięciu do dwudziestu pięciu.
Prawdziwy sędzia jedyny. I sędzia
Apostoł Paweł się nawrócił, wy też możecie to zrobić. Bądźcie wybrani. Efezjan, pierwszy rozdział, czwarty werset. Błogosławimy.
błogosławimy.